Witam w kolejnym dniu Smoczego Maratonu. Yy, Znowu będzie Dragon City, ponieważ bardzo lubię tę grę. Jak zawsze musimy pominąć cały wstęp, czyli te wszystkie rzeczy. Eee, trzeba wszystko teraz pomijać. Trzeba jeszcze wszystko inne pominąć. Pięć lat później. I dokopaliśmy się nareszcie do od- odbierania smokom ich majątku pieniężnego. Kolejny eks. Kolejny expo. I więcej pieniędzy. Teraz zobaczymy, co wykluło się nam z tych jajek. Jaki ładny. On jest piękny. To jest piękny smok. Trzeba mu kupić. Oj. Trzeba mu kupić habitat. Trzeba. Albo wykupię ten. I nowy level. Continue. Akurat zawsze nowe levele mam na odcinkach. Wybaczcie, jak widzieliście, była reklama, niestety, iż była. Ale jak zawsze level na odcinku trzeba wbić, bo White nie może poczekać, White musi już. Jak dobrze, że mamy jeszcze jednego gemsika. I tutaj od razu sobie odpalimy buścik. Tu można zupgrade'ować. Ja, iż człowiek jest bardzo fajny, więc chcę upgrade'ić. I można już breedować. Więc ja chcę zbreedować. Mogę. Tego z tym koleżką. Jest breedowane. Więc mam kolejny breeding możliwy. Co jest bardzo szczęśliwą sprawą, jak dla mnie. Tu jeszcze koleżkę sobie sprawdzimy. Możemy go od razu wsadzić. Jak widać, ma na imię Luz. To taki luźny koleś. Tutaj mamy naszego balona. Odebraliśmy od niego jego siłę oraz moc. Trzeba jeszcze dokupić habitat temu koleżce, a czy ten da się? Nie, nie da się. Przykre. A czy ten da się? Nie, ten nie da się. White, bardzo umiesz w polski, bardzo umiesz w polski. Powtarzam to na każdym odcinku, ponieważ e, bardzo umiem w polski. O. I piękny habitat. Tylko trzeba chwilę poczekać, zanim się cały zrobi. Mój katar dzisiaj nie pomaga. I wstawiamy go w to miejsce. I gidziorek. Ups. Sprawdzamy jeszcze tutaj. Tutaj na razie nic nie ma. Trading chyba się udał. Yep. Przepraszam, ale to powiadomienie z Messengera. Zobaczymy, jakie mamy gotowce tutaj. Na pewno tego sobie dam.
Tutaj oczywiście nasze... Przepraszam. Chwilowa przerwa techniczna. Trzeba również odebrać z wieży. Ja jestem bardzo ucieszona, bo nareszcie przyszło co do czego i są jakiekolwiek części do y, tych wież. Niestety tu do wieży nie było części. Smutek. Trzeba, trzeba wysyłać smoki na wieżę, żeby zbierały części do innych smoków. Smoki przywołują smoki, to jest bardzo logiczne. Małość. Małość procenta. Tu mi już tylko dwóch kawałków brakuje, z czego jestem ucieszona, że tylko dwóch. Jeżeli by było więcej, to by było mi przykro. Teraz znów mamy piękną gierkę, w której was pewnie zanudzę. I nareszcie możemy odebrać kosz pełen rzeczy i pełen kluczów.
I keep a photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise.
Serio, tylko jeden. Jakie to jest chamskie. Ham, hamsztale. Kolejny jeden. Chamskie.
I barely even knew who you were.
Zrekompensowało się, cofam swoje słowa.
What did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear.
Zrekompensowało się i to bardzo w sumie. Trzeba teraz iść po legendarne puzzle.
Somebody told me that it's over, I know it's true.
Clean.
You made me happy for a while.
Trzeba iść po legendarne, legendary puzzlet.
I remember fleeting times when we slept on top of cars.
Jak widać, mam już trochę puzzlów uzbieranych do niektórych smoków.
Now I don't know you, you don't know me too.
No chyba zemrę. Dlaczego, dlaczego cały czas jest jeden?
I remember fleeting times when we watched the sparks of fire.
Ten odcinek będzie jeszcze chyba bardziej chaotyczny niż tamten.
Now I don't know you, you don't know me too.
No zemrę jeszcze chyba raz na zawał, no. Trzy razy chyba dzisiaj umrę na zawał. No nareszcie jakaś porządna liczba. Porządna.
Stars shone in our eyes like the lights of fireflies.
Nareszcie jakieś porządne liczby, a nie po jeden.
We were obsessed and we felt warmth in our chests.
Smutek.
Your heart was full of dreams.
Trzeba niestety łazić po tej mapie niczym Tarzan w dżungli po lianach.
It made you feel extreme. Give me a sign if you keep it in mind.
Dwa. Akurat.
But somebody told me that it's over.
O. Jak na razie tutaj na wyższe pięterka wchodzić nie będę, ponieważ nie.
I know it's true. You made me happy for
Chciałam się tam cofnąć, bo tam jeszcze zauważyłam, że był puzzle na poprzednim odcinku. Oczywiście go nie zauważyłam, bo White jest ślepa.
Remember fleeting times when we slept on top of cars.
Lubi nie zauważać różnych rzeczy. Teraz będziemy bić się na arenie o pieniądze.
Now I don't know you, you don't know me
Smokiem bananem i smokami ziemnymi, które są jak i szusze prestiżowe.
I remember fleeting times when we watched the sparks of fire.
Przepraszam, to nie smoki ziemne, tylko ten jest smokiem ognistym akurat.
Now I don't know you, you don't know me too.
Jakże pięknym smokiem ognistym. O, zawalił mi stronga, to ja też mu dam strong.
We knew we'd be forever young.
Story. Plus dwadzieścia pięć. Mało trochę, ale zawsze ileś.
Now I don't know
Smok, kameleon. Bonzo. Kameleon Bonzo. Strong, też mu dam strong. O, smok śnieżynka. Piękne smoki są. Bardzo. Mają piękne y, designy. Mają designy piękne. Y, przy dwudziestym siódmym levelu odblokowała nam się właśnie ta magiczna rzecz. Nie wiem, co to jest za magiczna rzecz. Ładuje się coś. Poczekajmy, aż zobaczymy tajemnicę tajemną tego jakże skrywanego przed nami świata. Wow. Cóż to za magiczne przejście. Jakieś smoki można zdobywać. No, powiem wam, że ten odcinek będzie jak na cokolwiek, to będzie emocjonujący. Nie wiem, ile mam tego mieć. Ja tu mam dwudziesty ósmy zdobyć. Wow. Mogę upgrade'ować. O nie, nie mam gemsika. Myślałam, że mam gemsik. Ale gemsika nie mam. To jest bardzo ciekawe. Jestem ciekawa, co tutaj dalej będzie. Widzimy się za chwilę. Jesteśmy już teraz. Chciałam zobaczyć, cóż to jest za rzecz. Nice. Tu mamy jakiegoś nowego smoczka. Mamy smoczka! Jest piękny.
Now I don't know you, you don't know me too.
Tu można, jak widać, na trzy levele. I można ewoluować smoki. Szok. Szok oraz niedowierzanie. Przejdźmy sobie teraz do normalnego świata. Ale tutaj można, nie można tu nic innego kupować. Jak widać, to ten świat przyniesie nam wiele kontentu na kanał. Ale jak na razie to się z wami y, muszę pożegnać, bo odcinek będzie za długi. Więc żegnam się z wami. To byłam ja, White. I jeszcze tutaj tylko zobaczymy ważność kryształową. Więc ahoj, moi widzowie.